Siemaneczko moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie grę pod tytułem Notes of Obsession. E, miałem te trzy gry, tak, na razie z tej serii będą trzy gry. Nie mam na razie innych, znalazłem takie trzy gierki w internecie. Są nawet dość spoko. Tak, ten My Last Friday Night Time Visitor to chyba tak się nazywało i ten Notes of Obsession to są trzy gry, które znalazłem, takie horrorowe. Pobrałem je, mam nadzieję, że będą fajne. Więc zacznijmy grę. Nie wiem za dużo o tej grze, wiem tylko tyle, że najprawdopodobniej najprawdopodobniej jesteśmy w jakimś rosyjskim domu. Grafika w tej grze o dziwo jest nawet bardzo ładna. Od razu mówię, że na pewno z tej gry znowu będzie kilka odcinków, ponieważ dziesięć minut pewnie na ten horrorek będzie za mało. Jest to znowu krótki horrorek, nie wiem czy tym razem wersja demo. Moje serce właśnie się zatrzymało. Cholerne drzwi! Nie no, jak tak dalej pójdzie, to ja na zawał zejdę. Jezu, ja nie wiedziałem, że się przestraszę drzwi w horrorze. Tu wiem, że też wcielamy się w rolę kobiety. Najprawdopodobniej mamy rodzinę, ponieważ jest najprawdopodobniej to obraz nasz, naszego męża i naszego dziecka. Hmm. Mamy tu jakąś katanę. Tu też mamy jakieś chyba postacie naszego męża i samych, i naszych też. Dobra, tam tutaj zobaczmy, czy te drzwi są otwarte. Nie. Te też nie. Nie da się zaświecić. Tu jest najprawdopodobniej nasza sypialnia. Tu nie mogę wejść, tu nie mogę wejść. Tu też nie mogę wejść. I chyba nawet tych drzwi nie da się otwierać. Mamy kuchnię. Na razie tu nic nie ma. Nawet nie wiem, co mam na początku zrobić. A co to jest za dźwięk?
Flita... Co to jest za język? To dobiega z tego pokoju. To najprawdopodobniej... Kolejne! To są żarty? Ja tu nie, ja nie, nie, nie gram. To jest jeszcze straszniejsze niż ten My Last Friday i to w tamto poprze... Okej. Da się drzwi otworzyć. Co to jest za dźwięk? O! Pozytywko. Pewnie będzie Stalin w środku, bo to... A jednak nie. A co to jest obok? Naciśnij prawy przycisk myszy, aby, aby włączyć, jakby wyciągnąć pozytywkę i lewy, żeby ją nakręcić. Myślałem, że będzie Stalin w środku. Naciśnij S, żeby zebrać symbol. Eee, ale to... To nie było okno! Coś to... To ja się może lepiej schowam. Aha. Dlaczego tu widziałem wcześniej człowieka, a nie lampę? To było bardzo dziwne. Te drzwi wcześniej były otwarte. Nie oszukacie mnie, te drzwi wcześniej były otwarte. Ja je otwarłem, pamiętam. Chwila, co? Ja tymi drzwiami... Chwila, przecież... Co? Nie, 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 nie rozumiem. Dlaczego ten pokój nagle jest bardziej zniszczony? Pa- Przecieka tu wszystko. Coś się tu stało. Że nakręćmy pozytywkę. Ona, proszę, pozytywko, pomóż.
Mam to zebrać? O! Czyli ja mam... Tak, czyli ja muszę zebrać jeszcze jeden symbol, żeby otworzyć drzwi. Światła zgasły niepokojąco. Mam. Dobra. Jezus! Teraz interes jest otwarta. Ej, no. Tak się nie bawimy. Żarty? Messenger. Żarty? No otwórz, no bła... Błagam, no. O nie. Spidalamy? Uuu, co to do cholery jest? Co to ma być? Ufak. Ja nie wychodzę, nie ma szans. Nie. Małe przemeblowanko. Okej. Czyli znowu musimy teraz trzy symbole zebrać. Gdzieś tutaj, tutaj, tutaj mam. Jezus Maria! Leklada. Ni to polski, ni to angielski, ni to ruski. Mam, mam, mam bęk, dobra. Jeszcze jeden. Słyszałem, słyszałem, słyszałem. Mam! Let's go. Okay. Do mnie stał. Co? Co? O, siema. W takich sytuacjach jak ta, po prostu trzeba się skulić i czekać na śmierć. Tam jest otwarte. Dobra, najwyżej mnie zabije, jolo! Ciśnij, dawaj, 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 dawaj! Brawo!
Co? Dobry horror. Wiecie co? To by było na tyle tego odcinka. Więc no co, to by było na tyle. No co, cześć. Tak, już nie mamy czasu, dziewięć minut. Więc co? Dobra. Więc co, to by